Gdy niemożliwe staje się możliwe. Temat tej rolki jest tak oczywisty, jak to, dlaczego zaczęłam ją nagrywać w okularach przeciwsłonecznych, będąc w domu, gdzie jest aktualnie -7 na dworze. Ja wiem, że wielu z Was, jak i ja, to rozumie. Zatem przejdźmy do dzisiejszego problemu. Byliśmy na wakacjach w Tajlandii szósty raz. To nie dzieje się tylko w Tajlandii, tylko w wielu miejscach i ja już wiele widziałam. Ja dalej nie potrafię tego połączyć i na przykład w tym momencie, gdy ja o tym myślę, to mój chomik, który jest tutaj w głowie, to on się nie kręci. On śpi, bo on nie widzi potrzeby biegać teraz. No zresztą zobaczcie sobie sami. To są takie pierwsze lepsze urywki, które udało mi się nagrać. Dla nich to jest takie normalne, że mamy 32 stopnie, oni mają długie spodnie, bluzki, bluzy, kurtki. A ja siedząc, jedząc jeden posiłek, który jest nie gorący, a letni, wyglądam tak, jakbym miała za chwilę zejść i to miałby być mój ostatni <laughs> posiłek w życiu. I uwierzcie mi, że ja też to rozumiem, że kto się urodził w swoim kraju, w swojej szerokości geograficznej, wychował się w swoim klimacie, to on będzie się czuł w nim jak ryba w wodzie. Nigdy w życiu nie zapomnę, jak byliśmy w Wietnamie na wycieczce i była tam nasza grupa i była taka grupa Chińczyków. Nie wiem, czy to w ogóle ma sens dodawać, że ta grupa tych Chińczyków była w średnim wieku i oni wszyscy byli poubierani w grube, puchowe kurtki, dżinsy i nawet kozaki do kolan. A nasza grupa, gdyby tylko mogła, to w tamtym momencie byłaby w strojach kąpielowych i mieliśmy pot na każdym centymetrze naszego ciała. To był moment mojego życia, w którym ja o włos nie zaczęłam do nich podchodzić i rozbierać każdego po kolei. Chociaż z jednej kurtki i spodni, bo nie szło na to patrzeć. Nie szło na to patrzeć.